Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj będzie film taki trochę vlogowy, ale to nie będzie vlog z całego dnia, tylko chciałabym Wam pokazać i w końcu się zabrać za sprzątanie mojej toaletki. Zaraz Wam ją pokażę, w jakim jest stanie ogólnie, ale nie zbierałam się za to <laughs> chyba od około dwóch tygodni, więc jest po prostu bajzel. Jeśli jeszcze starczy mi czasu, to zajmę się jedną szufladą w toaletce i tam są palety cieni. Także no, zbieram się, póki mam ochotę i siły do sprzątania tej toaletki i zaraz Wam w sumie pokażę, jak to w ogóle wygląda. Także jak możecie widzieć, tak wygląda obecnie moja toaletka. Widać nawet kurz, zrobię zbliżenie, o. Bardzo dokładnie widać, w jakim stanie ona jest, ile jest tego kurzu. Wszędzie puder leży. No, zobaczcie. Jest co sprzątać tak naprawdę. Ja już na to nie mogę patrzeć. Tu jakieś brudne pędzle, kurz, nieposprzątane wszystko. Tutaj to wygląda tak samo na tej stronie. No i jak mi się uda, to jeszcze dzisiaj chcę tą szufladę tutaj wyczyścić. Pełno palet, no nie tylko palety, ale różne też inne kosmetyki. One są po prostu powrzucane. Ja nawet nie wiem, co tam jest. Także dzisiaj się chcę tym zająć. Pokażę Wam, jak ja w ogóle sobie to, tą przestrzeń tutaj ogarniam. No także co, jeśli jesteście zainteresowani, ciekawi, no to zapraszam do oglądania. Przy okazji też Wam poopowiadam, jakich kosmetyków aktualnie używam. Wydaje mi się, że ten kadr będzie odpowiedni. To, od czego zacznę, to najpierw sobie powycieram te kosmetyki, każdy z osobna. Odsunę je na bok, położę w innym miejscu i będę miała już wolną przestrzeń na to, żeby powycierać kurze. Pędzle oczywiście do prania, także cały proces Wam zaraz tutaj pokażę. Coś na przyspieszeniu na pewno, a jak będę chciała coś wtrącić, no to oczywiście Wam coś poopowiadam tutaj też o tych kosmetykach, także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania dalej. Tu już mam moją przygotowaną szmatkę. Moja ulubiona szmatka, czyli Vileda. Podlinkuję może ją Wam na dole albo yy, napiszę w opisie, jak się nazywa. To jest ta szmatka, ona jest przegenialna, nie zostawia smug. Ścieram nią kurze, no jest naprawdę genialna. I to, od czego zacznę, to po prostu będę po kolei każdy kosmetyk brała i go przecierała. Także pierwsze co mam pod ręką, Fenty Beauty Bronzer. Zobaczcie, jak on wygląda. Nie wiem, czy go widać, ale jest cały skurzony, opalcowany.
Tak jak robię to teraz, no to robię to z każdym kosmetykiem po kolei. Wycieram, odkładam na bok. O, mój ulubiony Peach Powder był ostatnio w ulubieńcach roku. Patrzcie, jak on wygląda. Muszę się zaopatrzyć jeszcze w jedną sztukę na zapas, bo oczywiście mam, ale to jest jeden mój, jeden z moich ulubionych pudrów. A ten, który przed chwilą tutaj miałam, to jest Hean Fix Me. Ten o. Tego aktualnie używam. On mi się w transporcie tutaj yy, wyniszczył. Ja mam go w odcieniu sześćdziesiąt Light. Kiedyś go używałam w jakimś chat make-upie, ale jakoś tak nie zrobił na mnie dobrego wrażenia. Dopiero po jakimś czasie do niego wróciłam, tak naprawdę teraz. No i teraz go używam na co dzień, więc jak na razie się fajnie sprawdza. Ten jest też bardzo fajny. To jest Semilac Wizard's Touch zero dwa Pink Glow. Ja może już Wam go pokazywałam. Nie wiem, czy tutaj nie dołożę jakiegoś światła dodatkowego, bo jak na razie to widzę, że jest mega ciemno. Ok, teraz wydaje mi się, że będzie znacznie lepiej. To jest aktualnie paleta do konturowania, którą teraz używam. Naturalny kontur od Glam Shopu. Bardzo fajne odcienie. Bardzo ją też lubię. To jest też nowość. Paleta do konturowania od Mexmo Facetune. Ona też się pokazała w ostatnim chat make-upie. Wygląda tak. I powiem Wam tak. Jest tak, jak przypuszczałam, że po prostu używam rozświetlacza i różu, co widać po tej palecie najbardziej. Bronzer jest naprawdę dosyć ciepły i mało go używam, także ona też już wygląda trochę tragicznie. I ten rozświetlacz jest tak naprawdę tutaj ym, na całej tej palecie. Muszę ją teraz dobrze wyczyścić. Tutaj mam też podkłady, których aktualnie używam. Na przykład Bourjois Healthy Mix. To był też ulubieniec roku. Eveline Wonder Match. Odcień dziesięć Vanilla. I ostatnio wygrzebałam w sumie coś takiego z szuflady Smashbox Studio Skin. Bardzo fajny podkład, naprawdę. Genialny jest. Oczywiście mój ulubiony korektor Rimmel The Multitasker. Genialny. O, tutaj też jest kolejny podkład, który bardzo lubię. Też Healthy Mix, ale wersja B B Cream. To oczywiście musi stąd pójść na bok. Też ją przetrze i schowam do szuflady. To jest jakaś taka bardzo prosta Lokówka z Rossmanna. Nawet nie jest jakaś ceramiczna czy coś, po prostu taka tanioszka. Także ja ją zaraz tu schowam. Tu na przykład Bohema paleta, moja ulubiona. Tutaj jest kolejna ulubiona paleta z Glam Shopu, herbaciana róża, też bardzo fajna. Dobra, wyciągnę sobie od razu też to, bo muszę też sobie tutaj wyczyścić, tutaj z tego pudełka. I może od razu sobie to wytrę i będę układać. Ja już może tę część sobie akurat przetrę, bo tu jest najwięcej syfu. No nie wiem, jak ja tak mogłam dopuścić do takiego <laughs> stanu moją toaletkę. Jeju, jest totalnie zapuszczona, naprawdę. No naprawdę bite dwa tygodnie tutaj nie było sprzątane. Że wszystkie kredeczki tutaj zawsze lądują. Tusze do rzęs tak samo. Konturówki ulubione. To była kiedyś moja ulubiona kredka do brwi. Catrice Eyebrow Stylist w numerze zero czterdzieści, ale teraz już mi nie podchodzi. Jest zbyt twarda. Ta tak samo mi nie podchodzi. Sensic Sensitive Skin Eyebrow Pencil też jest taka sama, tak samo woskowa. To jest mój stary, stary egzemplarz kredki do oczu w odcieniu takim fajnym brązowym, jasnym. zero osiemnaście Sauvage od Miss Sporty Kohl, Kohl Kajal Eye Pencil. Genialna. Już taki ogryzek mi został. Jest prześwietna. O, a tutaj moja ulubiona konturówka do ust z Glam Shopu Dim. Także też tutaj ląduje. Mój żel do brwi z Eveline zero pięć Taupe. Genialny. Teraz lądują tutaj te rzeczy, które wcześniej użyłam i wycierałam. Tusz, błyszczyk z Pierene, korektor. I dobra, ja po prostu teraz pochowam te rzeczy wszystkie.
Ok, a tak wygląda już efekt końcowy sprzątania. Myślę, że naprawdę widać różnicę i efekt tej pracy. Po głosie też już możecie słyszeć u mnie, że jestem już zmęczona, także nie mam już nawet siły, żeby zająć się tą szufladą, o której mówiłam. Ale myślę, że nagram o tym jakiś osobny film ze sprzątania toaletki, ze sprzątania palet. Tutaj już nie ma żadnych zbędnych rzeczy, kurz wysprzątany, także jest różnica. Halo. Tutaj był wszędzie kurz. Także jeszcze Wam z daleka pokażę z tej strony, bo wcześniej Wam to też pokazywałam tak, żeby było przed, po. Jestem zadowolona, bo już nie mogłam patrzeć stan tej toaletki, także to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że taki szybki film ze sprzątania toaletki, no jakoś was też, jakoś Was też zainspirował do swoich porządków. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa!